Jajka to chyba jeden z najbardziej powszechnych i uniwersalnych produktów. Poranek bez jajecznicy lub gotowanego jajka wydaje się nienaturalny. Od dziecka uczono nas, jajko to białko, witaminy i zdrowe tłuszcze, jedz na zdrowie. Ale co ciekawe, rzadko zadajemy sobie pytanie, czy jajko naprawdę zawsze jest zdrowe? Mało kto zastanawia się, że wszystko zależy nie tylko od samego produktu, ale też od sposobu jego przechowywania, przygotowania i tego, z czym je łączymy. Dziś sprawdzimy, kiedy jajko rzeczywiście służy organizmowi, a kiedy może stać się ukrytym zagrożeniem, zwłaszcza dla osób starszych. Przywykliśmy myśleć, że jajko to czysty i bezpieczny produkt, zwłaszcza gdy skorupka jest cała, ale to nie takie proste, zagrożenie bakteryjne może pojawić się jeszcze zanim jajko trafi do twojej lodówki. Na fermach, zwłaszcza przy produkcji masowej, jajka przechodzą przez wiele rąk, taśm i urządzeń i każdy z tych etapów może być źródłem zanieczyszczeń. Główne zagrożenie to salmonella. Ta bakteria może znajdować się nie tylko na skorupce, ale i wewnątrz jajka, jeśli kura była nosicielką zakażenia i nie zauważysz nic podejrzanego, ani zapachu, ani koloru, ani smaku. Wystarczy jedno skażone jajko, by wywołać poważne zatrucie pokarmowe, szczególnie u osób starszych, których odporność jest już osłabiona. Następnie transport i przechowywanie. Często jajka leżą w sklepach w temperaturze pokojowej, choć optymalnie powinno to być nie więcej niż 4 stopnie Celsjusza. Zmiany temperatury powodują skraplanie się wilgoci na skorupce, a wilgotne środowisko ułatwia bakteriom przenikanie do wnętrza przez pory. Dlatego właśnie mycie jajek zaraz po zakupie to błąd, usuwa się naturalną ochronną warstwę, jaką stworzyła natura, i jajko staje się podatne na zakażenie. Wiele osób trzyma jajka w drzwiach lodówki, wydaje się to wygodne, ale właśnie tam temperatura jest najbardziej niestabilna, zmienia się przy każdym otwarciu lodówki, to kolejna szansa dla bakterii na rozwój. Kolejna kwestia to termin przydatności. Nawet przechowywane w lodówce jajko nie zachowuje świeżości wiecznie. Z czasem spada pH, zmienia się struktura białka i nawet bez bakterii takie jajko może być niebezpieczne dla osób z wrażliwym układem trawiennym. Dodajmy do tego nawyk używania jajek na oko, bez sprawdzania daty ważności i chęć zrobienia szybkiego dania bez dokładnego dosmażenia i mamy potencjalne zagrożenie, szczególnie dla dzieci, seniorów i osób z chorobami przewlekłymi. Prosty test, zanurz jajko w szklance wody, świeże opadnie, zepsute wypłynie, ale większość ludzi nawet o tym nie wie.
Więc tak, jajko może być zdrowe, ale jeśli było źle przechowywane, nieprawidłowo przygotowane lub niedogotowane, przestaje być jedzeniem, a staje się ryzykiem. Im starszy człowiek, tym większa cena za brak ostrożności. Jajka to cholesterol, więc szkodzą naczyniom, to zdanie zna każdy, zwłaszcza osoby starsze, i choć zawiera ziarno prawdy, sprawa jest o wiele bardziej złożona. Tak, jedno jajko zawiera około 180 do 200 mg cholesterolu, czyli prawie całą zalecaną dzienną dawkę. Dlatego przez lata jajka były uważane za wrogów układu krążenia, zwłaszcza przy nadciśnieniu i problemach z sercem. Ale nauka poszła naprzód, dziś wiadomo, to nie sam cholesterol z jedzenia bezpośrednio niszczy naczynia. Organizm potrafi sam regulować jego poziom, gdy zjemy go więcej, wątroba produkuje mniej, to precyzyjny, samoregulujący się system. Ale jest haczyk, u około 1/4 osób, zwłaszcza po 50 roku życia, z cukrzycą, nadciśnieniem, nadwagą lub zaburzeniami lipidowymi, ten system przestaje działać prawidłowo. Wtedy cholesterol z pożywienia faktycznie może podnieść poziom TZW, złego cholesterolu, który odkłada się w ścianach naczyń, tworzy blaszki i zwiększa ryzyko udaru, zawału i miażdżycy. Z drugiej strony jajko zawiera również lecytynę, kwasy omega-3, szczególnie jeśli pochodzi od kur karmionych naturalnie, witaminę D i cholinę. Te składniki, przy rozsądnym spożyciu, wręcz wspierają elastyczność naczyń, zmniejszają stan zapalny i wzmacniają ściany tętnic, tak więc jajko może być zarówno przyjacielem, jak i wrogiem naczyń, wszystko zależy od kontekstu. Jeśli jesteś zdrowy, nie przesadzasz z ilością, gotujesz jajka na parze lub na twardo, jesz je z warzywami, ziołami i pełnymi ziarnami, to wsparcie dla układu krążenia. Mit polega na tym, że jajka są szkodliwe dla wszystkich, rzeczywistość wymaga podejścia indywidualnego. Dla jednego osoba jedno jajko dziennie to korzyść, dla innej 3 tygodniowo to już za dużo. Wszystko wydaje się proste. Jajko to białko, trochę tłuszczu i mnóstwo wartości, ale wystarczy położyć je na patelni, zwłaszcza z olejem, i wszystko się zmienia, niestety, na gorsze. Po pierwsze, podczas smażenia w wysokiej temperaturze niszczone są cenne składniki, cholina, witaminy z grupy B, a nawet część białka stają się mniej przyswajalne, szczególnie cierpią witaminy rozpuszczalne w tłuszczach i kwasy omega-3, po prostu spalają się przy przegrzaniu. Po drugie, olej, zwłaszcza słonecznikowy lub masło, podczas smażenia wytwarza toksyczne związki, jak nadtlenki czy tłuszcze trans. Jeśli smażymy na złocisty kolor, pojawia się akrylamid, substancja potencjalnie rakotwórcza, czyli smażone jajko przestaje być lekkim posiłkiem, a staje się źródłem stanu zapalnego i obciążeniem dla wątroby.
Dodajmy do tego nawyk jedzenia dwóch, trzech jajek naraz, jeśli zdarza się to od czasu do czasu, to nie problem, ale jeśli taki posiłek pojawia się codziennie, zwłaszcza u osób starszych, organizm może nie dawać sobie rady. Nadmiar białka obciąża nerki, a tłuszcz pogarsza profil lipidowy krwi, nie wspominając o tym, że przejadanie się jajkami przy małej aktywności może prowadzić do nadwagi, zaparć i ospałego trawienia. Kolejna kwestia, z czym je jemy? Jajka z białym chlebem, kiełbasą, serem czy smażonym boczkiem, brzmi pysznie, ale taki zestaw to cios w naczynia, wątrobę i żołądek. Zwłaszcza u osób z nadciśnieniem, cukrzycą czy miażdżycą, a tymczasem dwa jajka na twardo z warzywami lub ziołami, bez zbędnego tłuszczu i soli, to już zupełnie inna historia. Wniosek jest prosty. Nie chodzi o samo jajko, ale o ilość, temperaturę i towarzystwo na talerzu. Jajka same w sobie to produkt zrównoważony, zawierają łatwo przyswajalne białko, trochę tłuszczu, witaminy z grupy B, D, E, a także cholinę, lecytynę i minerały. Dają sytość, wspierają regenerację tkanek, pracę mózgu i mięśni, ale wszystko się zmienia, gdy na talerzu pojawią się niewłaściwe dodatki. Jajka z kiełbasą, jedno z najpopularniejszych, ale też najgorszych połączeń, przetworzone mięso zawiera azotyny, nadmiar soli, tłuszcz i konserwanty. Połączone z żółtkiem i tłuszczem ze smażenia tworzą danie, które przeciąża wątrobę, podnosi poziom złego cholesterolu i sprzyja stanom zapalnym w naczyniach. Szczególnie niebezpieczne dla osób z nadciśnieniem, chorobami wątroby i tych walczących z nadwagą. Jajka z frytkami lub białym pieczywem to zestaw, który gwałtownie podnosi poziom cukru we krwi, szybkie węglowodany powodują skok glukozy, a tłuszcz z jaj i oleju utrudnia jej wchłanianie. To idealna droga do insulinooporności, zwłaszcza u osób starszych i z predyspozycjami do cukrzycy, do tego taki posiłek jest bardzo kaloryczny i ciężko strawny wieczorem. Jajka z tłustym serem, kolejna pułapka, z jednej strony to białko i wapń, w praktyce jednak nadmiar tłuszczów nasyconych i soli. Skutkiem jest wzrost ciśnienia, pogorszenie krążenia i większe obciążenie nerek, przy chorobach serca i naczyń taka kombinacja może przyspieszyć miażdżycę. Jajka z mlekiem lub śmietaną, szczególnie w omlecie, nie dla każdego. Po 50 roku życia wielu z nas ma obniżoną aktywność laktazy, enzymu trawiącego cukier mleczny. To może powodować wzdęcia, uczucie ciężkości, dyskomfort, a nawet nudności. I choć omlet na mleku wydaje się lekki, może być ciężki właśnie dla twojego układu trawiennego. A jakie połączenia są naprawdę dobre?
Najlepsze, gotowane jajko z warzywami, zwłaszcza zielonymi, szpinakiem, brokułami, rukolą, dostarczają błonnika, witamin i wspomagają wchłanianie składników z żółtka. Świetnie sprawdza się też chleb pełnoziarnisty, nie powoduje skoków cukru, długo daje uczucie sytości i nie przeciąża trzustki. Można dodać plaster awokado jako źródło zdrowych tłuszczów i potasu lub odrobinę oliwy z oliwek. Jeśli robisz omlet na parze. A więc samo jajko nie jest wrogiem, ale w towarzystwie przetworzonych mięs, smażonych dodatków i nadmiaru tłuszczu, traci swoją wartość i zaczyna szkodzić. Za to z warzywami i zdrowymi tłuszczami staje się częścią dobrze przemyślanej, zbilansowanej diety, jedz świadomie, a nawet zwykłe jajko będzie pracować na rzecz twojego zdrowia, a nie przeciw niemu. Gdy mówimy o jajkach, ważne jest zrozumienie, to nie one są szkodliwe, szkodliwy jest brak umiaru i niewłaściwe podejście. Przy rozsądnym spożyciu i odpowiednim przygotowaniu jajka mogą być naprawdę wartościowym elementem diety, szczególnie u osób starszych. Po pierwsze, jajka zawierają wysokiej jakości białko, które niemal całkowicie się przyswaja i jest niezbędne do utrzymania masy mięśniowej, zwłaszcza z wiekiem. Po drugie, cholina, która wspiera pracę mózgu i pamięć, witamina D dla mocnych kości, a także luteina i zeaksantyna, naturalna ochrona oczu przed zmianami związanymi z wiekiem. Ale żeby to wszystko działało na korzyść, ważne jest, by jajka nie były przegrzewane, gotowanie to jeden z najlepszych sposobów ich przyrządzania. Jajko na miękko lub na twardo zachowuje maksimum wartości odżywczych i nie wytwarza szkodliwych substancji. Omlet gotowany na parze to także świetna opcja, zwłaszcza dla osób z wrażliwym układem pokarmowym. Natomiast smażenie, szczególnie na maśle lub w starym oleju, znacząco obniża wartość jajka i zwiększa obciążenie dla wątroby i naczyń krwionośnych. Jeśli chodzi o ilość, dla zdrowej osoby optymalnie to jedno jajko dziennie, a dla osób z cukrzycą, podwyższonym cholesterolem lub miażdżycą 2-3 jajka tygodniowo i lepiej jeść całe jajko niż sam białek, ale pod warunkiem właściwego przygotowania. To właśnie umiar i delikatna obróbka cieplna zamieniają jajko z potencjalnego zagrożenia w solidny składnik zdrowego odżywiania. W młodości możemy jeść wszystko i nie odczuwać konsekwencji, ale z wiekiem organizm staje się bardziej wrażliwy i to, co kiedyś przechodziło bez echa, teraz może wywoływać nieprzyjemne reakcje. U osób starszych metabolizm jest wolniejszy, zmniejsza się aktywność enzymów, spowalnia praca wątroby i pęcherzyka żółciowego. Nawet jedno jajko, szczególnie smażone lub zjedzone późnym wieczorem, może wywołać uczucie ciężkości, wzdęcia, odbijanie się czy ciągnący ból w prawym boku.
A przy chorobach przewodu pokarmowego, takich jak zapalenie pęcherzyka żółciowego czy trzustki, reakcja może być gwałtowna. Warto też pamiętać, że osoby starsze częściej mają niedobór witaminy D, więc jajka mogą być korzystne, ale tylko gotowane i z umiarem. U osób z nadciśnieniem główny problem to podwyższone ciśnienie i sztywne naczynia krwionośne. Gdy w diecie jest dużo soli, tłuszczów zwierzęcych i cholesterolu, naczynia tracą elastyczność, a ciśnienie rośnie jeszcze bardziej. Codzienne jedzenie smażonych jajek, zwłaszcza z solonymi dodatkami, ser, wędliny, przyspiesza rozwój miażdżycy, ale to nie znaczy, że trzeba całkowicie z nich rezygnować. Odpowiednio przyrządzone, na przykład jajka na miękko lub na parze, jedzone raz, dwa razy w tygodniu, mogą wręcz pomóc, dzięki lecytynie, witaminom z grupy B i przeciwutleniaczom, które wzmacniają naczynia krwionośne. U osób z cukrzycą sytuacja jest jeszcze bardziej delikatna, jajka nie zawierają węglowodanów, więc nie powodują gwałtownych skoków cukru, wydawałoby się idealne, ale nie do końca. U diabetyków gospodarka tłuszczowa jest już zaburzona, więc nadmiar cholesterolu z pożywienia może dodatkowo pogorszyć wrażliwość komórek na insulinę, zwłaszcza jeśli jajka są smażone lub łączone z ciężkimi dodatkami. Tymczasem gotowane jajka lub omlet na parze bez dodatków mogą być świetnym źródłem białka i sytości, szczególnie w połączeniu z warzywami. Najważniejsze to nie przekraczać jednego jajka dziennie i unikać tłustych zestawień. Ale najważniejsze, każdy reaguje inaczej, jedna osoba świetnie toleruje jajka nawet w starszym wieku, a inna już po jednym tygodniowo odczuwa dyskomfort. Dlatego nie warto ślepo wierzyć w ogólne porady, trzeba słuchać własnego ciała, patrzeć na wyniki badań i konsultować się z lekarzem. Jajko to nie dobro ani zło, to po prostu produkt. A jego wpływ na zdrowie zależy wyłącznie od tego, kto je je, jak często, w jakiej formie i z czym. W umiarkowanych ilościach, odpowiednio przygotowane i w towarzystwie zdrowych produktów, jajko może wspierać serce, mózg, mięśnie, a nawet odporność, nie trzeba się go bać. Ale też nie warto bezkrytycznie wierzyć w mity o superjedzeniu. Podobał Ci się ten materiał? Zostaw lajka, subskrybuj kanał i napisz w komentarzu, jak Ty lubisz przygotowywać jajka i czy zauważyłeś, jak wpływają na Twoje samopoczucie.